Dzień dobry wszystkim, z tej strony Jasiek Dąbrowski i no i mówią mi, że nowa aktualizacja wychodzi, to ja muszę sprawdzić. Jestem ciekaw, co tu się będzie odwalać, ty jak Son Goku gościu troszeczkę, też takie ma blond włoski, dobieranie graczy. Co jest? Już od razu do gry wrzuca? Fajnie jakby był taki trailer, wiecie, interaktywny, że się wchodzi i człowiek od razu nawala się z jakimś graczem czy coś. Co by im szkodziło? O! I znowu coś wybuchło, ja pierniczę, w tym Fortnite co chwilę coś wybucha.
Jeśli tego nie powstrzymam, zniszczę wszystko.
Dobrze, że tak nie jest w prawdziwym świecie.
Zrobię to, co powinniśmy byli zrobić od razu.
O, ale że dezercja. O kurde. To ja i moja gra zawsze w Fortnite, kurde. Lecę Epic Busem i już wiem, że za chwilkę umrę. Nawet w tym Epic Busie. Znając moje szczęście, to byłby pierwszą osobą, która by zginęła w epickim busie. O! I jeden H P się ostało. No przecież to ja. Powiecie, że Bambik. Samiec alfa, kochani, samiec alfa. Z Bambikiem mnie nie mylić. Ale naparzanka, kurde, i on z tym jeden H P. Nie, to, to, to już nie ja. Ja bym dostał od razu w papę. O! Cyk, Sysia! Ratuje mnie. Jeszcze brakuje Jacoba. W tym wszystkim i Manojka. Cyk, no i jest i Manojek. Nawet podobny. Nie, chociaż to bardziej Jacob. Manojek jest taki nieco bardziej łysy, a Jacob jak się zarośnie, to naprawdę. O! Co chłop z Predatorem zadarł? O, jest i bananek! <laughs> Zarąbiste! Nie, zrobili szejka z bananka! Tak nie wolno! Ryba była! Uwielbiam ten trailer! O nie! I rakieta, cyk! Tak o, skakane nad rakietą. I walnęło meteoryt.
Niewiarygodne. To zadziałało.
Co zadziałało? Chciałeś, żeby w ziemię walnął meteoryt? Co się z tego wykluje? Życie pozaziemskie jakieś? Jakby coś takiego w prawdziwym życiu przyleciało nagle, ja bym pierwszy obsrał zbroję. I bym do Elona się... Elon, mordo, lecimy na Marsa, co?
Wiem, że nie masz powodów, by mi ufać, ale...
Kim ty jesteś?
Czekaj, czekaj! Pogadajmy!
Co wzywasz kumpla, by ci pomógł, a on cię nawala? Ja pierniczę.
Mogę dać ci Jenu.
A co z siostrami?
O!
Mogę dać ci wszystkich, ale musisz mi pomóc naprawić to.
Chłop napalony! Co się... O kurde.
Mamy umowę. Na razie.
Ohoho.
Bardzo mnie uspokoiłeś.
No to do pracy.
Ale skąd jest w ogóle pewność, że on to w ogóle naprawi? Jest i raper. A to ja! Czekaj, czemu mam taki skin? Czemu nie mam ryby? Ratujemy, daj mi ten bilet. W moich rękach to będzie bezpieczniejsze. Czemu nie mogę nawet schodów budować?
Co zrobiliście punktowi zerowemu?
Trzymam za ciebie kciuki, ty tam na górze.
Zerowy zaczyna świtać.
Rób co musisz.
Nie będzie odwrotu.
O, pierdykło coś. O matko.
Mamy portale! Niedobrze!
To nie są portale. Świat się rozpada.
Co to jest?
To co?
Pokaż co to. O kurde, ty to mnie odpycha.
A jak myślisz?
Jasne, działamy!
Jak to możemy zamknąć? A, bo ty masz taki sprzęt, no to co ja mogę rękami to tylko naprawić. Nic innego nie zrobię. Dobra. Ty, no to chodź tu szybko, kolejne.
Niestabilność będzie się tylko pogarszać. Uwaga na falę rzeczywistości.
Fale rzeczywistości?
Fale rzeczywistości mogą wszystko zmienić.
Uh-oh. Ale skin mi teraz siadł. Zarąbiście.
Ta była duża.
Uuu, chłopco się motylkiem zrobił.
Okryję ciebie.
Do słoiczka.
Więc... Nie!
Fajnie być motylem. Taka wolność, latasz sobie.
Będziesz moimi oczami i uszami.
Możesz wszędzie odlecieć.
I nogami.
Dobra, podnieś ten bilet.
Dasz radę?
No ja nie dam rady, chłopie. Najlepszą osobę do tego wybrałeś. Cyk, portalek zamykany będzie. O! No, do kuli. Co jest? Co jest? T B, mogę go?
Sobie radzisz, a my mamy małe...
Jak sobie świetnie radzę? Nic sobie nie radzę.
Zacznij od góry.
A, bo ja tu muszę strzelać. Spoko, spoko. A, kurde, rozkminiłem. No to teraz pozostało raz, dwa, trzy, cztery, ponad setka tych portali.
Dobrze, ale jak pięknie.
Ale ładny kwiatuszek.
Dobrze, ale potrzeba mi więcej czasu.
Jak to jakaś taka magnolia czy coś.
Nie odpuszczaj.
Zarąbiście, jakby tak się świat walił, to mógłby nawet dzisiaj. Tylko musiałby sobie popcorn zrobić. O! I mnie wyrąbało. Co we mnie strzela? Jak to jakieś prosy się pobudowały? Ja nigdy takiej wieży nie zrobiłem. Ominąć jak... Co jest? Jestem kurczakiem? Jaki słodki świat! Jaki fajny skin. Nice. Dobra, i zamykamy teraz. Jak suwaczkiem w dół, tak jak mówił mój mentor. Cyk, portal zamknięty. Kurde, czuję się tak totalnie bezużyteczny, że ja tylko sobie biegam i coś tam klikam, ale i tak nie, nie mam wpływu na nic w tej grze. Gdybym miał jakiś wybór, wiecie o co chodzi, że... Co jest? Zwierzęta dodali w Fortnite? Będę mógł adoptować pieska? Ale super. O nie, a jak ktoś będzie strzelać w tego pieska? To jest najgorsze. Nie mogą dodać do takiej gry zwierząt, bo to będzie nieludzkie, jak ludzie będą strzelać do nich. I cyk, rozwalone, easy. A gdzie jest ten jeszcze jeden? O, co za... Nie, kurde, strzela do mnie, strzela do mnie. Dam radę, dam radę. Trochę stresujące, ale dam radę.
O kurde. Cyk. Zrobione. W kurczaki się zamienili, ale sztonks. Uratowałem świat? O, w duszę, jak tak wygląda uratowanie świata, to chyba coś jest nie tak. Ale animacje piękne.
Dobra, następny krok jest krytyczny.
Jaki? Mów, czy on się teraz poświęci dla nas?
Nie musisz tego robić!
O nie, on się zamknął w środku, on się poświęca dla nas. Czyli nie będę musiał mu oddawać to, co, co obiecałem. Właściwie ty obiecałeś.
Potrzebuję pomocy! Dawaj!
Nie, nie pomagam mu. Prawie cię zabił, pobił. No i muszę mu pomóc. Ja pierniczę, jak rosną jak krety. Trzeba będzie na odkretowanie się umówić. Ja pierniczę. O, ale mnie wyrąbało, chociaż to dobrze. I co, do góry muszę lecieć. Lecę cię ratować, chłopie. O, siema. Wejdę za ciebie. Ło.
Jones! Nie będzie następnej szansy. Musisz odciąć punkt zerowy i przeciążyć urządzenie.
Czy on się poświęca właśnie?
Przeciążyć urządzenie? Zostanę uwięziony w pętli!
Będziemy musieli wywalczyć sobie powrót. Nieważne, co się zdarzy, nie poddawaj się. Znajdę cię i powiesz mi wszystko.
Masz moje słowo!
Trzeba by było tam do tej pętli wysłać kogoś z zusu albo urzędu skarbowego. Oni zawsze znajdą człowieka. Gdziekolwiek by się nie zaszył. Trzymaj się, brachu! Dzięki za poświęcenie! Ja bym nie był w stanie poświęcić chyba swojego. Chociaż gdybym wiedział, że na moich barkach spoczywa uratowanie takiego ciebie, takiego, takich twoich rodziców, twoją rodzinę, moją rodzinę, no to pewnie bym się poświęcił dla ludzkości. Są wilki! Mówiłem, zwierzęta normalnie.
Prowadzi do zmiany.
A tu wreszcie będę miał szansę, by coś wygrać.
Do podróżowania w poszukiwaniu przygód.
I łuki. Dobra, miecze świetlne jeszcze mi daj i będę szczęśliwy. Co to za bronie jakieś tibijskie są?
Robić swoje.
O kurde! Łuk harpun.
Mierzyć się ze strachem. Bez względu na konsekwencje.
Ja szanuję, że oni dodają cały czas jakieś to nowe fajne bronie, a i tak ludzie się obudowują i nie korzystają z nich.
Stawiać czoła wewnętrznemu wrogowi. Ta pierwotna moc wymaga równowagi.
O kurde. Są jakieś pierwotne moce, magie. Kurczaki nawet. Ja, będzie można kurczaka złapać i na nim latać. No i to jest gra zarąbiste.
Wyspa zdziczała.
Ja jestem prosty człowiek, widzę kurczaki i wiem, że będzie mi się spoko grało. Pierwotna moc, sezon szósty. To chyba dla takiego samca alfa jak ja, ale skiny Zarąbiste. Dołącz do ekipy. Free zrobię to dla ciebie. Kurde. <coughs> Ale fajne są. W karnecie bojowym, jakie zarąbiste są ten skinki. Pokaż mi. Co jest? Masz takiego skina. Potem masz ikonę sztandaru. Ikona jest słaba, ale dalej. Co my tu mamy? Graffiti fajne. Ale w fajnym stylu są te graffiti. O kurde, Jones na całego. To też jest fajny ekran wczytywania. Emotka. Za darmo. W darmowym karnecie. Okej. Wygląda spoko w miarę. Muzyczka taka se. Lecimy dalej. Co my tu mamy? Plecak ocaleńca, ty z łukiem. Fajny plecak. Fajny. Na moją rybę będzie mi pasować. O, jakiś damski skin. Lara Croft. Uuu. Bym Sylwii w prezencie dał, gdyby grała. Co my tu jeszcze mamy? Lara Croft, dwudziesta piąta rocznica. Ile Lary Croft będzie w tym sezonie? To pewnie jakieś będą takie mityczne rzeczy. O kurde, kilof. Co za kilof zrobiony. Ten skin już ta rana taka sobie, szczerze mówiąc. Chociaż ma coś w sobie takiego fajnego. Taki nerwarien Fortnite'owy, spoko jest. Co my tu jeszcze mamy? O! Z pancerzem już wygląda sztosowo ta rana. Zarąbiście. Jakaś emotka. Hartmistrz. Uuu! Magia Y w Fortnite, zarąbiście. Kilofik taki se. Co my tu mamy jeszcze? Lotnie. Fajna lotnia. O! Ty! Spoko on wygląda. I będzie mógł nawet mieć taką emotkę latającego dżina. I on co? Potem będzie miał zbroję taką, że będzie na niebiesko się przemieniał? Bo w niebieski był na trailerze. Ten skin jest moim zdaniem najlepszy. Dla samego tego skina mógłbym wydać cały ten hajs, który się na karnet bojowy wydaje. Jest zarąbisty, gdak, epicki. I potem możesz gdaka siorba zrobić? No to już wygląda frajersko, tego już bym nie polecał, nawet największemu wrogowi by zdobyć, ale ten gdak taki normalny, zarąbisty. Puciki, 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 puciki. Jak to jest pod Darniego robione. Mamiko będzie szczęśliwa. Ale zarąbisty soundtraczek. Sztonks. No ten skin, kruk odrodzony taki sobie. Chociaż już w tej pelerynce. Fajnie, fajnie. O kurde. Jak to wygląda jak ten Titans, nie? Wiecie o co chodzi? Taka bajka na Cartoon Network było fajne. Ale zarąbiste malowanie. Ale zarąbiste. I tu mamy jeszcze plecak, ramiona duszy. No ten plecak to tak zwisa trochę jak psu jajka, więc tak średnio moim zdaniem. Ale gdyby było sam, samo to, same te takie ręce, co się układają i ten płomień byłby taki mniejszy, to by to fajnie wyglądało, bo tak to, to jak dwa warkocze takie zwisające trochę.
Ty, a co jest z niebieskim dżinem? Ty, zarąbista skrytobójca z iglicy. Ja już widzę, jak największe tryhardy mnie nią tyrają. I co to jeszcze jest? Emotka, strażniczka wieży. PogChamp, zarąbiste. I tu już mamy ewolucję. Lara Croft klasyczna, no nie. Ja pierniczę, nie wiem widzowie, czy wy macie tyle lat, żeby pamiętać, ale była gra Lara Croft, gdzie tak dokładnie kanciasto wyglądała. No może trochę bardziej kanciasto, bo tu niektóre elementy są zaokrąglone. Kto wie, ten wie, a zawsze były takie trójkąty bardziej. Ale tak czy siak, zarąbiście, fajne. Nawet pufę se możesz mieć. Puf. Koniec. To semotka, nic nie robisz, fajnie. Jak moje życie. Tarana Indygo. Bardzo mi się podoba ten skin. Fajnie wygląda. Gdak, jajo, splozja. No, tak średnio. Klasyczny gdak to jednak gdak. Te wszystkie inne to jakieś podrabiańce. Rachel Roth. O kurczę, ładnie to wygląda. I jeszcze jakieś takie... Neymar Junior! Będzie skin Neymara Juniora! No nie, a kiedy Robert Lewandowski? Fortnite! Nie udawajcie. Co to jeszcze style jakieś są? Styl epicki. Dawajcie mi skin Robert Lewandowski, bo inaczej uninstall gry. Ale dziękuję wam widzowie za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobało. W opisie jest prawdopodobnie nazwa y, mojego kodu twórcy, więc jeżeli będziecie chcieli coś zakupić, no to polecam użyć. Dziękuję ślicznie. Dajcie znać, co wy sądzicie o tym trailerze, co sądzicie o tym karnecie bojowym i myślę, że niedługo wskakujemy do Forta i oramy graczy. Co wy na to? Trzymajcie się, serwus.